Pani prezydentowo, bardzo dziękuję, że zgodziła się Pani na ten wywiad. Jest mi bardzo miło. Na początek chciałam zapytać, kto wygrał Pani zdaniem, to pewnie będzie pytanie retoryczne, ale jednak chciałabym usłyszeć, kto wygrał Pani zdaniem niedzielną debatę.
Najpierw powiem dzień dobry, witam panią, witam państwa, a potem no, większość jednak komentatorów i komentarzy przyznaje zwycięstwo mojemu mężowi. Ja jestem w tej większości. Ja uważam, że mój mąż pokazał siebie takim, jakim jest, ponieważ on jest z jednej strony ciepłym, serdecznym, rozumiejącym człowiekiem, a z drugiej strony, jak to się ładnie po polsku mówi, jest fajterem. <laughs> Więc to nie są cechy, które są wykluczającymi się cechami.
Aha. A czy w relacji takiej prywatnej też bywa czasami właśnie, czasami taki miękki, ciepły, czasami bardziej autorytarny? Czy te role są jakoś bardziej sztywno podzielone w Państwa małżeństwie, jeśli mogę zapytać?
Nie, u nas nie ma sztywno podzielonych ról i jesteśmy małżeństwem partnerskim i to jest praktykowane u nas od samego początku naszych relacji.
Mhm.
Znaczy, każdy ma jakąś tam dozę waleczności, chęci postawienia na swoim i przeforsowania, ale też to nie wyklucza ciepłych, serdecznych relacji rodzinnych, ponieważ każdy z nas ma w sobie dosyć dużo cech przywódczych, więc bywa to, nie ukrywam, czasami <laughs> dosyć trudne, ale tak naprawdę też jest w przypadku naszych dzieci.
Mhm. Mhm. Mhm.
Że właściwie to się tak mówi, że u nas każdy trzyma tego przysłowiowego pilota <laughs> telewizyjnego i no i to ucieranie się nie bywało, jak powiedziałam, łatwe, ale no jakoś trwamy.
Mhm. Bo trochę tak było, że
I nawet nieźle bym uważała.
chyba tak. <laughs> Bo trochę tak było chyba, że państwo ze względu na to, że jesteście państwo dużą, taką tradycyjną rodziną, że jest taka pokusa, żeby przyklejać państwu właśnie taką etykietę bardzo patriarchalnej rodziny. I tutaj też czepiano się 5 lat temu, kiedy pani była w tym spocie, że podaje pani zupę, w związku z tym na pewno pani jest tutaj, prawda? Mąż jest głową rodziny, pani jest podległa. Chyba tak nie jest, prawda?
Równie dobrze mogło to być tak, że tę zupę nalewa mąż. Ponieważ nie powiem tak, że w poniedziałki nalewam ja, we wtorki mój mąż, ale naprawdę równie często zamieniamy się, wymieniamy się tymi rolami i to funkcjonuje w sposób naturalny. Gdyby do głowy nam przyszło wtedy w tym spocie, że to może być tak interpretowane, no to przecież to by nalewał zupę, ponieważ on jest w stanie mi przynieść herbatę, zaproponować, zrobić i podać zupę i to nie ma problemu.
Mhm. To mąż by nalewał zupę może. <laughs>
No, ja naprawdę nie... Ostatnia rzecz, którą bym o sobie powiedziała, że jestem osobą, która się udaje zdominować.
Mhm. A czy prezydent Bronisław Komorowski potrafi gotować?
Coś potrafi, <laughs> aczkolwiek nie jest to jego najmocniejsza strona. Gdyby miał więcej czasu, to by to tak. Natomiast zostawiony sam w kuchni Z głodu nie da umrzeć tym, którzy by pod jego opieką zostali, na pewno.
Mhm. Mhm. Czyli rozumiem, że nie było u państwa tak, że te role takie rodzicielskie w rodzinie były podzielone, że pani jest od tego przytulania, a mąż jest od takiego wychowywania, czy raczej to było płynne?
W wielodzietnej rodzinie to jest tak, że część obowiązków wychowawczych to jest przejmowanych automatycznie przez rodzeństwo starsze w stosunku do tego młodszego.
Mhm.
No, przeciwko czemu się oczywiście dzieci młodsi lubią zbuntować, ale ja miałam zawsze poczucie, że starsze dzieci tymi młodszymi się doskonale opiekują i nawet mogę zwierzyć się z takiego wydarzenia, że kiedyś byłam bardzo zajęta, był taki okres, że byłam bardzo zajęta i moje córki wzięły mnie na dywanik.
Mhm. Naprawdę?
Naprawdę i powiedziały tak: mamo, ty się musisz bardziej zająć, przyłożyć do wychowania naszej najmłodszej siostry, ponieważ nam nawet do głowy nie przyszło, że będziemy mogły robić to, na co ty jej pozwalasz.
A gdyby ktoś pani w latach 70., kiedy, rozumiem, państwo się pewnie poznaliście, tak sobie przeliczyłam.
Tak, dokładnie.
<laughs> Dokładnie.
Dokładnie w kwietniu 70 roku.
A gdzie?
W Puszczy Kampinoskiej.
Aha. A czy jak pani zobaczyła pana Bronisława Komorowskiego, to miała pani taką intuicję, że to może być pani mąż?
W najmniejszym stopniu.
Nie?
Nie, w ogóle nie. Nie, nie, ja słyszałam o moim mężu wcześniej, wiedziałam o jego istnieniu, ponieważ mieliśmy wspólnych znajomych i od tych znajomych o nim wiedziałam.
A co pani pomyślała?
I słyszałam, że jest właśnie, zawsze o nim mówili ci moi koledzy z podziwem, mówili szef, szef, szef. No i byłam ciekawa tego szefa, ja więc jak go zaprosili na rajd, który organizowaliśmy, no to rzeczywiście wiedziałam, z kim mam do czynienia.
Teraz jesteśmy tutaj w Belwederze, gdzie państwo mieszkacie.
Mhm.
Jak pani porównuje swoje poprzednie życie, czy w ogóle pani myśli tak o swoim życiu, że to jest przed wyborami życie i po wyborach?
Z samego początku miałam taką silną determinację, żeby pamiętać, że to jest funkcja na 5-10 lat, a potem wracamy do swojego życia.
Mhm.
Wracamy do naszych starych przyjaciół, z którymi ciągle podtrzymuję kontakty, ponieważ nie chcę ich stracić. Cały czas miałam w tyle głowy, żeby było do czego wrócić. Przecież to się zdarzyło, ten wielki zaszczyt, tak? Kiedyśmy już byli ukształtowanymi ludźmi, więc to wobec naszych doświadczeń, no to te 5 lat, no to jest innych, ciekawych, fascynujących, wzbogacających 5 lat, natomiast nie takich, że człowieka można kompletnie przewekslować.
Mhm. Mhm. A czy ta prezydentura nie była też taką weryfikacją relacji z innymi? Nie.
Trzon naszych przyjaciół to są przyjaciele sprzed kilkudziesięciu lat. Nawet jeszcze ja mam przyjaciół, których znałam dłużej niż mojego męża.
Aha.
Także no to są przyjaźnie sprawdzone, zweryfikowane w znacznie trudniejszych sprawach niż prezydentura. Ja lubiłam swoje życie, no to jak spędzam czas, z kim się spotykam.
Z czego jest pani szczególnie dumna właśnie w swojej działalności jako pierwszej damy?
Ja jestem bardzo, bardzo zadowolona z tego, jak przykładałam rękę do tego programu Dobry Klimat dla Rodziny.
Mhm.
To szalenie ważne i spotkania, które z tym się wiązały. To dla mnie naprawdę źródło dużego, dużego zadowolenia, satysfakcji.
Jest pani kobietą, jest pani mamą, mówimy o przemianach w Polsce i babcią.
Jeszcze babcią jestem. Babcią.
<laughs> Babcią.
Proszę mnie nie pozbawiać tej cudownej roli.
<laughs> To jak pani postrzega też przemianę kobiet, przemianę matek w ogóle w Polsce? Co się dzieje, co pani zauważa? I czy to są dobre zmiany?
Myślę, że tak. Myślę, że zmiany idą w bardzo dobrym kierunku i one idą coraz szerzej. Nie chciałabym tutaj lukrować, żeby mówić, że wszystko jest dobrze, bo to nieprawda. Natomiast wydaje mi się, że rośnie bardzo świadomość kobiet w Polsce
Mhm. Mhm.
i umiejętność zabiegania o prowokowanie takich rozwiązań, które dawałyby Polkom szansę zrealizowania się w tych różnych funkcjach. I właśnie, i rozwoju zawodowego, ale też i rozwoju rodzinnego.
Mhm. A gdyby panią ktoś zapytał, Anna Komorowska, trzy cechy, które mi się z nią kojarzą.
Jestem osobą pogodną, to bym powiedziała, lubiącą ruch, nie chcącą stać w jednym miejscu.
Aktywną.
I myślę, że mam, no to może tak nieskromnie wszystko zabrzmi, ale że mam duże pokłady empatii i widzę, że mam takie cechy, które pozwalają mi właśnie się zainteresować drugim człowiekiem i znaleźć rozwiązanie.
Pani prezydentowo, czy wie pani już, co pani szepnie do ucha mężowi przed czwartkową debatą?
Powiem mu dokładnie to samo, co za każdym razem mu mówię, to co mu powiedziałam 5 lat temu, teraz to, co powiedziałam, no bo przecież też była debata.
Wiem, ale ja nie wiem, co pani powiedziała.
No więc właśnie zaraz powiem.
<laughs> Aha, dobrze.
I to, że powiem, żeby trzymaj się, nie daj się sprowokować i włożę mu do kieszeni krzemień pasiasty z Gór Świętokrzyskich, który jest kamieniem szczęścia.
Pani ukochana łacińska sentencja.
Quid quid agis, prudenter agas et respice finem. Czyli cokolwiek robisz, rób to z głową i patrz, do czego zmierzasz, o co chodzi, po co to robisz.